Cześć, tu zespół kanału Świat Ludzkich Historii. Każda historia na tym kanale to nowa opowieść, przygotowana specjalnie dla Was. Zapraszamy! Irena nie lubiła chaosu. Sprzątanie w rezydencji Kalderonów było jak taniec, każdy ruch zaplanowany, każda powierzchnia znajoma, każdy dzień przewidywalny. Willa na wzgórzu miała 800 metrów kwadratowych i ani jednej cząstki kurzu, jeśli to od niej zależało. Tego dnia wszystko miało wyglądać jak zwykle. Plan był prosty. Helena Kalderon, żona miliardera Teodora Calderona, przebywała od tygodnia w spa w Dolomitach. Miała wrócić w sobotę. Była środa. 3 dni buforu. Wystarczająco, żeby dokończyć sprzątanie, usunąć ślady gości jej męża i spalić pewien dokument, który Irena schowała do szuflady w pralni. Ale wtedy cisza została przerwana. Dźwięk zamka w drzwiach frontowych. Zgrzyt walizek po marmurze. Irena zamarła z mopem w ręce. Helena. Pani Helena. Zapytała, nie ukrywając zaskoczenia. Co się stało? Pani miała wrócić dopiero. Wiem. Nie mogłam już tam wytrzymać. Jakaś intuicja. Wszystko było zbyt piękne, zbyt wymuszone, odpowiedziała zmęczona, zdejmując okulary przeciwsłoneczne. Irena natychmiast podeszła do niej i złapała ją za rękę. Proszę za mną. Natychmiast. Przepraszam. Helena cofnęła się, zdziwiona takim tonem. Jeśli pani chce mieć jakiekolwiek szanse, niech się pani nie odzywa. Do nikogo. Ani do mnie, ani do męża. Milczenie. Rozumie pani. Irena, co to za teatr? To nie teatr. To jest pani życie. Wzrok Ireny był zimny, precyzyjny, czysty jak lustro. Zawsze wydawała się pogodną, starszą kobietą, która nie miała własnych sekretów. Ale w tej chwili coś w niej pękło. Albo może po prostu pokazała, kim naprawdę była. Helena zrobiła kilka kroków w głąb korytarza, lecz Irena znów ją zatrzymała. Proszę nie iść do gabinetu. I niech pani nie daje znać, że już wróciła. Proszę wejść do pokoju gościnnego na piętrze, gdzie nie ma kamer. I niech pani zostawi telefon tutaj. Helena spojrzała na nią, jakby próbowała odczytać jakiś szyfr. I wtedy zrozumiała, coś się wydarzyło pod jej nieobecność. To chodzi o Teodora. Tak. Kogo przyprowadził? Nikogo. Co? I kiedy? I z kim podpisywał? Helena zbladła. On chce zniknąć z pieniędzmi. I z nowym nazwiskiem. Ale zanim to zrobi, musi udowodnić, że pani zniknęła pierwsza, że porzuciła go, nie informując nikogo. Wszystko jest gotowe. Prawnik, który przyjeżdża dziś wieczorem, ma zatwierdzić domniemane opuszczenie.
Jeśli pani go teraz zobaczy, cała sprawa się posypie. Boże! Dlatego powtarzam. Milczenie. Tylko wtedy mamy jakąkolwiek szansę. Irena podała jej torbę z zakupami. Niech pani uda, że właśnie wróciła z miasta i zostawiła coś po drodze. W pokoju gościnnym są dresy. Niech pani się przebierze. Później wytłumaczę więcej. Helena tylko skinęła głową. Nie miała siły zapytać, skąd Irena to wie. Ani jak długo o tym wiedziała. Prawda była jasna. Irena wiedziała wszystko. A ona była za wcześnie. Helena siedziała na brzegu łóżka w pokoju gościnnym. Dresy z bawełny, których nigdy wcześniej nie widziała, wisiały na wieszaku. Na stoliku stała szklanka z wodą i mały notes. Obok, zostawiona przez Irenę kartka. Będę o 19:00. Telefon wyłączony. Udawaj, że cię tu nie ma. Słowa miały w sobie grozę, choć zapisano je prostym pismem. Helena odłożyła kartkę i wzięła głęboki wdech. Wiedziała już jedno. Irena mówiła prawdę. Jej mąż coś planował. Tylko że nadal nie rozumiała, jak sprzątaczka się o tym dowiedziała. I dlaczego działała sama, bez policji, bez prawników, bez dowodów. Czekała. Minęły godziny. Przez uchylone okno słychać było, jak Teodor rozmawia przez telefon na tarasie. Tak, dokumenty gotowe. Helena wraca w sobotę, więc jeszcze mamy czas, żeby notariusz to zatwierdził bez jej obecności. Tak, mówiłem jej, że to tylko inwestycja na czas wyjazdu, spokojnie. Ona ufa. Na tym opiera się cały plan. Helena poczuła, jak ściska ją w gardle. Zdradził ją. Z uśmiechem. Z precyzją. Z chłodem, którego nigdy wcześniej nie widziała w jego oczach. Wszystko, co przez lata uważali za wspólne, miało zniknąć. Wystarczyło kilka kliknięć. Kilka podpisów. I jedno słowo – zniknęła. Właśnie wtedy do pokoju weszła Irena, ubrana jak zawsze, szary fartuch, włosy spięte w klamrę, torba z Lidla pod pachą. Zamontowałam fałszywe hasło do drzwi wejściowych. Jeśli ktoś otworzy dom kartą, nie będzie wiedział, że jesteś w środku, szepnęła. Kim ty jesteś, Ireno? Zapytała Helena, zbyt cicho, by ktokolwiek poza nimi to usłyszał. Irena spojrzała na nią bez emocji. Kiedyś byłam księgową. W firmie twojego męża. A raczej w firmie, którą zamknął, zanim jeszcze poznał ciebie. Tam nauczyłam się, że bilionerzy myślą tylko o jednym – kontroli. Nad ludźmi. Nad pieniędzmi. Nad nar. Ale dlaczego ty? Bo to, co zrobił wtedy, zrobił mojej siostrze. Pracowała tam. Nie dostała wypłaty. Nie dostała odprawy. Dostała za to długi.
I raka. Umarła 3 miesiące po zamknięciu tej przeklętej spółki. Helena oniemiała. Irena mówiła to spokojnie, jakby wspominała pogodę z zeszłego tygodnia. Ale w jej oczach płonął ogień, który mógłby spalić ten dom do fundamentów. Więc dostałaś się tu jako sprzątaczka. A potem czekałam, bo wiedziałam, że kiedyś znowu się odsłoni. I teraz właśnie to robi. Zostawia cię z pustym kontem i wizerunkiem żony, która uciekła. Jeśli tylko podpiszę te papiery, nie będziesz miała już nic. Helena przełknęła ślinę. Więc co robimy? Ty nic. Udajesz, że nie istniejesz. Ja pójdę do jego gabinetu. Wczoraj skanowałam dokumenty, które zostawił niezaszyfrowane. To nie tylko rozwód. On przenosi udziały, ubezpieczenia, nieruchomości na firmę w Dubaju, należącą do osoby o nazwisku F. Hestin. Kojarzysz? Nie. To słup. Ktoś fikcyjny. On sam to skonfigurował. Wszystko, żeby potem samemu przejąć to z innej tożsamości. Zniknąć. Zaczynając od zniknięcia ciebie. I majątku. Helena zacisnęła pięści. Ale mam jeden dokument. Zanim go skasował. Tam, gdzie podpisał coś jako wspólnik twojego ojca. A przecież twój ojciec nie żyje od 15 lat, prawda? Helena pokiwała głową. Czyli? Zapytała. Irena wyciągnęła z torby nośnik USB. Fałszerstwo podpisów, oszustwo majątkowe, podszywanie się pod zmarłego. 3 poważne przestępstwa, które mogę udowodnić. Ale tylko jeśli ty nie powiesz ani słowa. Jeszcze nie. Więc co teraz? Teraz czekamy, aż podpisze wszystko i pójdzie świętować. A wtedy zrobimy coś, czego nie przewidział. Helena spojrzała na kobietę, która jeszcze wczoraj myła jej podłogi. Dziś była jej jedyną nadzieją. Teodor Kalderon nie podejrzewał niczego. Zszedł do salonu z kieliszkiem w dłoni, sprawdzając godzinę. Było tuż po 20. Uśmiechał się do siebie. W laptopie otwarty był dokument z tytułem Zgoda na przeniesienie aktywów. Obok leżała pieczątka notarialna, przygotowana z datą sprzed 2 dni. Wszystko się zgadzało. Dla świata Helena Kalderon wciąż była w Dolomitach. A on był już prawie wolnym człowiekiem. Prawie właścicielem wszystkiego. Nie wiedział, że w pralni Irena przechowuje jeszcze jeden egzemplarz dokumentu, podpisany rzekomo przez nieżyjącego ojca Heleny. Dokument, który, jak sądził, dawno został zniszczony. Nie wiedział też, że kamery w jego gabinecie zostały chwilowo przeprogramowane, a że od 3 dni w piwnicy, w której nigdy nie bywał, działała mała kamera z mikrofonem kierunkowym, wpięta w przewód wentylacyjny. Nie zdawał sobie sprawy, że sam nagrał na niej słowa, które zmienią wszystko. 2 dni później Helena znów pojawiła się w domu, tym razem oficjalnie. Miała na sobie ten sam płaszcz, w którym wyjeżdżała. Teodor rzucił się jej na powitanie z przesadnie teatralnym uśmiechem.
Kochanie, wróciłaś szybciej, niż planowałaś. Wróciłam dokładnie wtedy, kiedy miałam, powiedziała cicho. Tylko ty się nie zorientowałeś. Teodor zmarszczył brwi. Jeszcze nie wiedział, że po jego laptopie pozostał jedynie pusty pulpit, a port USB został wcześniej przypadkowo uszkodzony. Nie wiedział, że jedyna wersja sfałszowanego dokumentu, jaką miał, już dawno została zastąpiona kopią kontrolną, stworzoną przez Irenę. A potem do salonu weszła ona. Nie miała na sobie fartucha. Tym razem była w granatowej marynarce i trzymała w ręku cienką, czarną teczkę. Dobry wieczór, panie Calderon, powiedziała spokojnie. Pracuję tu od 3 lat. Sprzątałam, gotowałam, chowałam ślady. Ale dziś sprzątam ostatni raz. Po panu. Teodor spojrzał to na nią, to na Helenę. Co to ma znaczyć? Znaczy to, że dokument z podpisem zmarłego jest gotowy do przekazania właściwym organom, powiedziała Irena. A razem z nim nagranie rozmów, plan transferów, adres fałszywego beneficjenta i dowody na próbę zatajenia majątku. Ty to spreparowałaś.
Nie.
To pan to zrobił. Ja tylko posprzątałam, zanim zdążył pan wymazać ślady. Helena milczała. Tak, jak kazała jej Irena. Do momentu, gdy Teodor próbował sięgnąć po telefon. Już za późno, powiedziała cicho. Policja została poinformowana wczoraj. Mają kopię wszystkiego. Teodor zamknął oczy. Gdy je otworzył, nie było już nic do powiedzenia. Kilka tygodni później. Willa Calderonów była pusta. Sprawa toczyła się za zamkniętymi drzwiami sądu gospodarczego. Irena zniknęła z życia publicznego. Nie pojawiała się w telewizji, nie udzielała wywiadów. Złożyła tylko jedno krótkie zeznanie. Helena odnalazła ją w małym mieszkaniu nad piekarnią w starej dzielnicy. Wiem, że nie chcesz rozgłosu, powiedziała. Ale chcę, byś wiedziała, że zawdzięczam ci więcej, niż kiedykolwiek będę w stanie wyrazić. Irena podała jej herbatę. Czasem trzeba być cicho, żeby inni mogli wreszcie usłyszeć prawdę. Helena uśmiechnęła się. Prawdziwie. I pierwszy raz od dawna nie bała się już niczego. Na drzwiach pralni w rezydencji Calderonów, teraz przekształconej w fundację wspierającą kobiety w trudnych sytuacjach, wisi dziś mała tabliczka. To, co pozornie nieistotne, często widzi najwięcej.